Czekają nas 4 minuty intensywnej pracy, 20 sekund pracujemy, 10 odpoczywamy. Wykonamy sobie 4 ćwiczenia, które robimy przez 2 minuty, następnie je powtarzamy. Pierwsze ćwiczenie znacie z poprzedniego wyzwania, kolana wysoko i pracujemy sobie skip A. Połączony ze skipem bokserskim, tak? Czyli skip bokserski, wysoko kolana, ręce wracają do szczęki i pracujemy oczywiście 300%. 300% to jest nasze pierwsze ćwiczenie. W przerwie z wydechem pracujemy na palce. Drugie ćwiczenie, skok, mocny rozkrok, tak, do półprzysiadu, dotykam ziemi, proste plecy, kolana skierowane na zewnątrz. To jest nasze drugie ćwiczenie. Nasze trzecie ćwiczenie, podpór, ściągnięte łopatki, napięty brzuch i wspinaczka, tak, czyli kolana do klatki piersiowej. I nasze ostatnie ćwiczenie, padnij, powstań. Kładę się cała i wracam. Całkowicie kładziemy się na ziemi i uwaga, zaczynamy za 5 sekund z wydechem do góry. Pierwszy skip bokserski, uwaga. Jedziemy. Kolana wysoko. Mocno z wydechem do góry. Oddychamy. Pracuj, pracuj na maksa. To są tylko 4 minuty pracy, więc dajemy z siebie 600%. Jeszcze szybciej. Luz. Pięknie. Na palce. Ewentualnie jak chcesz, to możesz pracować sobie w takim delikatnym truchcie, w skakance. I uwaga, przeskoki. Proste plecy. Nisko zejdź biodrem do tyłu. Oddychamy. Kolana szeroko. Mocno na zewnątrz. Cały czas praca, super. Jeszcze końcówka. I luz. Luźno na nogach. I teraz będzie wspinaczka w podporze. Kolano do klatki i mocna praca. Uwaga, lecimy. Oddychaj, dłonie pod barkami. Ściągnij łopatki, napnij brzuch. Końcówka. Cały czas pracujemy. Luz, góra, luźno. I ostatnie ćwiczenie, padnij, powstań. Postaraj się jak najwięcej razy wykonać to ćwiczenie. Start. Hop. Proste plecy. Kładziemy się na ziemi całkowicie i wydech góra.
Luz. Luźno. Wdech nosem, wydech ustami. I pracujemy. Od nowa skip bokserski, kolana wysoko. Jeszcze, jeszcze. Cały czas wysoko kolano, napnij brzuch, oddychaj. I podkręcamy tempo, końcówka. Jeszcze moment. Luz. Wdech nosem, wydech ustami. Oddychamy. I uwaga, przeskok. Końcowa. Luz, super. Ostatnie dwa ćwiczenia przed nami w tym treningu. Wspinaczka, cały czas pracuję, to jest interwał, dziewczyny. Tutaj na maksa. Uwaga, start. Dłonie nad barkami, pilnuj tego. Ugnij delikatnie ręce w stawach łokciowych. Kolana po przekątnej do klatki piersiowej. I mocno pracuj. I jeszcze końcowa. Podkręcamy tempo. Ekstra. Góra. Luz. Luźno, ale cały czas pracujemy. Ostatnie. Chyba najcięższe dzisiaj. Padnij, powstań. Lecimy. Góra. Mocno z wydechem. Okej. Luz. Wdech nosem. Wydech ustami. Luźno oddychamy. Dziewczyny, to wszystko na dzisiaj. A teraz czekam na wasze komentarze, na info, ile spaliłyście kalorii i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.